Witajcie, kreatorki własnego życia. Kontynuujemy naszą podróż po asertywności, a dzisiaj skupimy się na potężnej technice komunikacyjnej, która pomoże wzmocnić Wasze relacje, zarówno osobiste, jak i zawodowe. Mowa o komunikacie typu ja. Komunikat ten polega na wyrażaniu naszych uczuć, potrzeb i pragnień, zaczynając zdanie od słowa ja, co pomaga w przekazaniu naszych myśli bez oskarżenia, oceniania czy krytykowania innych. Dzięki temu rozmowa staje się bardziej otwarta i mniej konfrontacyjna. Zamiast mówić ty zawsze spóźniasz się irytując mnie, spróbuj powiedzieć czuję się zaniepokojona, gdy muszę na kogoś czekać, bo to wpływa na mój harmonogram. Unikaj uogólnień takich jak zawsze lub nigdy. Skoncentruj się na konkretnej sytuacji. Na przykład zauważyłam, że w ostatnim tygodniu było kilka razy, gdy nasze spotkania zaczęły się później niż zaplanowano. Po wyrażeniu, jak się czujesz, wyraź swoją prośbę w sposób jasny, ale nie apodyktyczny. Na przykład, czy możemy pracować nad punktualnym rozpoczęciem naszych spotkań? Po wyrażeniu komunikatu ja, daj przestrzeń drugiej stronie na odpowiedź, słuchając uważnie i z empatią. Nasze dzisiejsze ćwiczenie będzie polegało na tym, żeby znaleźć sytuację, która niedawno Cię zaniepokoiła. Następnie napisz, jak zareagowałaś wtedy, a potem napisz nową odpowiedź, wykorzystując technikę komunikatu ja. Zauważ różnicę w obu podejściach i jak nowy sposób może zmienić konfrontację. Pamiętajcie, kreatorki, komunikacja jest kluczem w budowaniu i utrzymywaniu zdrowych relacji. Poprzez wyrażenie siebie w sposób asertywny, ale pełen szacunku, otwierasz drogę do bardziej szczerej i wspierającej wymiany myśli i uczuć. Jutro wrócimy z kolejną techniką, która pomoże Ci stać się bardziej pewną siebie i skuteczną w komunikowaniu swoich potrzeb. Do zobaczenia!